Cześć, jestem Kamil Zieliński. Dziękuję za pytania. Posłuchajcie moich odpowiedzi. Powiem wam tak, zaciśnijcie zęby, walczcie o swoje, bo na pewno wszystko, że tak powiem, jest w zasięgu ręki. Mi się to udało, zaczynając od juniorów. Myślę, że wy, im jesteście młodsi, tym bardziej powinniście się trenować i spełniać swoje marzenia. Na pewno to będzie zrealizowane. Na pewno jest to dla młodego zawodnika fajne uczucie, jest jakieś spełnienie marzeń, natomiast uważam, że nie ma coś się na tym etapie podniecać. Trzeba walczyć o to, by te uczucia były zapamiętane jak najlepiej. No nie ukrywam, że jestem związany z, z klubem kilka lat, także nie myślę o tym na pewno jakoś szczególnie. Natomiast nie ukrywam, że jeżeli byłaby jakaś okazja no, do zespołu, tak jak z moich marzeń, na przykład do Realu Madryt kiedyś się wybrać, także na pewno bym z tego, że tak powiem, skorzystał. No powiem szczerze, że bardziej przepadam za piersią z kurczaka, ponieważ jest zdrowsza, moja żona ją lubi i już się przyzwyczaiłem do dań z piersi z kurczaka, dlatego spośród tych dwóch zdecydowanie wybrałbym coś innego, czyli pierś z kurczaka. Dużo się dzieje ostatnio. Na pewno w moim życiu się dużo zmieniło. Urodziła mi się córeczka, także dzieje się sporo. Nie narzekam na nudę. Dzięki za wasze pytania. Pozdrawiam i widzimy się na kolejnym meczu.